Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Zwycięzca szyfru Radia Gdańsk odbiera nagrodę. Na dziedzińcu rozgłośni właśnie trwa uroczystość wręczenia łódki klasy Optimist i kursu w szkółce żeglarskiej Navigo panu Darkowi. Jest tam Magda Szpiner. Czy wiadomo już, kiedy łódka spłynie na wodę?
Panie Darku, no właśnie, kiedy po raz pierwszy łódka wyląduje na wodzie?
Myślę, że w wakacje, bo to chyba najlepszy okres będzie dla córki.
No właśnie, bo pan Darek dzisiaj nie jest sam, przyjechał do nas z synem, ale rozumiem, syn w łódkę się już nie wciśnie.
No nie, bo już starszy jest, ale córka jest młodsza i to ona pewnie będzie się uczyć.
Wiemy już, że pan nie żeglował, wręcz przeciwnie. Myśli pan, że jest szansa, że córka łyknie tego żeglarskiego bakcyla? Gdzie w Warszawie i w okolicy państwo tę łódkę będą wykorzystywać?
No najbliżej mamy Zalew Zegrzyński, to myślę, że tam. A szkoła to gdzieś w Warszawie pewnie jakaś jest żeglarska.
Wie pan, że całe Pomorze panu zazdrości tej wygranej?
No, słyszałem podobno, doszły do nas takie słuchy.
Że do Warszawy łódka.
Tak jest.
Dziękuję bardzo i życzę wam oczywiście pięknego obserwowania córki. Tobie mam nadzieję, że uda się wykorzystać kurs, uda się tam dokonać pewnych zmian i że będziesz mógł nauczyć się pływać na desce, bo rozumiem, że taki jest plan.
Jasne, dzięki.
Dziękuję wam bardzo serdecznie i spokojnej drogi do Warszawy. Szkoda, że łódka nie jest większa, bo może Wisłą byście wrócili.
No właśnie, ale mamy sprzęt do przewiezienia, uda się.
Szerokiej drogi.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.